Siemanko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w grę Drifting Simulator i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie latać bokiem i czasami jakieś drifciki jakieś sobie, wiecie, popuszczać. I w dzisiejszym odcinku jest mój również brat, przywitaj się.
Dokładnie, dokładnie dzisiaj robimy drifty takie, że nikt nie będzie w stanie ich zrobić. Robimy 360 i dobre drifty. No.
Nie wiem, czy nie trzeba zmienić auta, bo kurde, kury.
No. A co prawda możemy wam powiedzieć, że nagrywaliśmy jeszcze jeden odcinek, ale on się wyłączył dosłownie na początku, bo się telefon rozładował, ale już jest pod ładowarką, tak więc możemy nagrywać teraz.
Mój biedny iPhone.
No, ale no już możemy nagrywać, nie? Ej, jeden typ się nazywa Jestem Nubkiem, a on jest kurde w pierwszej w tabeli pierwszej. Widzisz ten nick? Jestem Nubkiem?
A ja jestem drugi w tabeli, a ty jesteś trzeci.
A dlaczego jestem trzeci? Jak ja przecież w to w ogóle nie gram? Ej, jeden typ ma 1000...
Bo ty ze mną siedzisz.
Ej, jeden typ ma 1400 jakiś kierownic.
Dobra, czekaj.
A jeden typ ma jakieś 1800 kierownic. Co to jest? To są konie?
Nie, to są ile punktów zrobiłeś?
2100. O, już wydała to.
Supra MK4? O no, wsiadaj tutaj.
700. <laughs> Dobra. Tak to lata, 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 lata.
Musisz... Czekaj, bo ja wsiadam do kogoś. Ty wysiadaj z mojego samochodu, ty, drifterze.
Ty, no dobra, czekaj, weź wsiądź i teraz ja jadę. Tylko ty powiedz mi, jak tutaj wyłączyć R?
R?
No. G?
R.
Nie. Nie?
Czekaj.
Jak klawiatura mi się... Jak klawiatura mi się... Wszystko mi się odłączyło.
Czekaj. Trzeba zaraz gdzieś krawiec.
Klawiatura mi działa, no bez jaj.
Nie, no ty dobrze siedzisz. Dobra, na razie daj mi wysiąść. Ty wysiadł, wysiadł.
Klawiatura mi nie działa, co jest?
To weź wysiadź. Wyjdź na z gry albo coś. Czekaj, ja zespałnię jeszcze raz tam.
To ja opuszczam grę, wejdę od nowa.
Kurde, gdybyś to wiedział, jak to leci.
Dobra, działam już. Klawiatura. Dobra. Jestem. Ty jesteś w tym białym?
No, w tym tu. W tym tu. W tym tu, co teraz jestem.
Nie, to jest Ananaj.
Tu! Tu jestem! Tu jadę z tyłu za tobą, tu, tu, tu.
To weź z niego wysiądź, tato, ja będę prowadzić.
Nie chcę na razie.
Ale ty tyle prowadzisz. Znaczy, usiądę z przodu, usiądę.
Z przodu usiądź.
Dobra, jestem. U, przód wygląda fajnie.
Dobra, lecimy, let's go.
Słup? Kto to tu postawił?
Ja muszę patrzeć na ten telefon co chwilę, aby się nie wyłączył. Dobra, ale drift. Ty dawaj 360 rób.
360?
No.
To czekaj, to gdzieś tu trzeba. Patrz. Tu trzeba iść, jechać, się rozpędzić i...
No. Patrz! Ojaj, padła na plecy.
A 360 nie jest w górze. Na rowerze to jest 360 do góry.
Ale 360 to się jakby też, to jest samochodem, ale samochód jakby robi fikołka, nie w powietrzu, o to chodzi.
To chyba się obróci, chciałeś powiedzieć.
No, obrócenie, no. Dawaj, rozpędź się. I 360. Aha, patrz! Ej, to było dobre, to było dobre.
To było dobre podejście.
No. Ej, daj mi teraz.
Dobra. Czekaj, poczekaj, podjedziemy tam i stamtąd się rozpędzimy tu. Patrz to. Tu się rozpędzamy.
Dobra. My jedziemy, robimy 360, więc zostawcie lajka, uwaga, lecimy, lecimy, lecimy. Upa! Ej, ona w ogóle nie robi fikołka. Patrz, czekaj. A, upadaj na plecy.
<laughs> Ej, tego byśmy nie przeżyli.
Dobra, dobra, ona zrobiła fikołka, ale nie w powietrzu, ale można to zaliczyć do 360.
Nie, nie zaliczamy to. A dobra, możemy zaliczyć, ale jeszcze jedną dawaj robimy.
Teraz ja robię.
Ostatnią ja robię.
Czemu ty? No to ja, no to ty robisz przedostatnim, ja robię ostatnim.
Za mało się rozpędziliśmy, chłopa.
Uhuhu, ale to pada.
O, patrz tu. Patrz, na razie tutaj sobie pojedziemy na chwilę. Patrz to, jak ja tutaj włączyłem sobie trójkę na innym samochodzie. Patrz, jak to się leci.
Dobra, daj, to teraz ja prowadzę. Weź wysiądź. Wysiądź. No.
No, ty siadaj do młyna.
Teraz ja siadam tutaj. Teraz tak, teraz E. E. O, mam.
O, i co?
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Lecimy. O kurde.
E.
Usiądź z przodu. Dobra, robimy.
Jedź.
A jak tutaj przełączyć biegi? Na czym to się przełączało na?
Też E, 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 E.
Na E?
Wtedy nie wyjedziesz.
Dobra, mam dwójkę. To ja muszę przełączyć. Nie, jak tu?
Q.
Q?
Mhm.
Dobra.
Się napiję, bo mi gardło boli.
Ej, samochód nie... Aha. Dobra, iść.
I co jest? Czemu się otworzyła ta?
<laughs> Ja mogę otworzyć.
Dobra, jedziemy. Nedru 2. Ciśniemy dwóje. Jak on driftuje, co jest? Ciężko mi zapłacić.
No, to musisz mega opanować to.
Nie tu!
Dobra, wysiądź, ja ci tam zaprowadzę.
Nie, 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 czekaj, ja już jadę, ja już jadę. Ja już jadę. Jak chcę przełączyć bieg? Aha, to się na E przełączało.
No na E cały czas przyłączasz, a na Q cofasz.
Ja bym się nie chce ustawić bieg, czekaj. Dwójka. Dwójka. Znaczy E.
Ale to... No ciśnij. No.
Dobra, cisnę, cisnę, cisnę.
Po co ty otworzyłeś tą maskę?
Patrz. Łopa.
Dobra, daj mi teraz, patrz, ja ci pokażę.
Ale ty kurde ciągle jesteś, daj mi też jeździć.
Dobra, weźmiemy inny samochód. BMW.
Czekaj, czekaj, czekaj.
BMK weźmiemy.
Czekaj, czekaj, jeszcze się próbuję tym pobawić trochę. Ej no.
O, ty, oj, to jest fajne. Czekaj, daj mi. Nie, ja chcę.
Jedziemy.
<laughs> Ja chcę.
Jedziemy.
Ja chcę, no daj mi.
Pa.
No daj mi.
Dobra, ciśniemy dwóje.
Staś, daj mi. A wiesz, że ten samochód ma Budda?
Dwójką lecimy.
Buda? No wysiadaj.
Pa. Iść. Ej, patrz, robię, patrz.
Ty czy jesteś...
Aj, aj. Dobra, masz.
Można zaliczyć, można zaliczyć.
Nie, to się nie zalicza, dobra.
Nie zaliczamy.
Ej, co jest? Nie mogę wysiąść. Dobra, czekaj.
Teraz może wysiąść.
Ej, coś nie mogę wysiąść. Co jest? Ej, na czym to się wysiada?
No i niczym się nie wysiada.
Nie mogę wysiąść, co jest?
Spacją.
Spacja, patrz.
Puść, puść, puść.
Wola, lecimy na piątce.
Puść. Musisz wyjść do gry.
Widzisz? Czekaj, czekaj, wezmę reset charakter.
Gdzieś skina z gagi.
I ja. Upadłem.
Dobra, ja już podjeżdżam pod spana. Drifcikiem.
Hopie, taka dobra jest ta gra. Czekaj, ja muszę sprawdzić, czy ten telefon się nie wyłączył. Dobra, 7-8 minut trwa film. Więc jest git.
Dobra, jedziemy sobie bokiem. Jadę po ciebie już.
To jest takie dobre.
Wiesz, że ty też możesz zespalić sobie furkę?
No, może i tak. Czekaj, a jak to zespałnić?
Nie, może to. Dobra, na razie...
Czekaj, ikona auta. Supra. Dobra, pojawiłem Supra.
O! No i weź sobie tam, no. A może włącz sobie awaryjne albo coś, żebym ja wiedział, który ty jesteś.
Czekaj.
Chodź tutaj, gdzie wciśnij.
Ja mam, mi wystają z auta książki, więc będziesz wiedzieć, jakim ja jestem.
Dobra, to chodź tutaj. Tu, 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 tu.
Ole, zwolnąłem. To jest.
Chodź tu, Staś.
Zaklinowałem się chyba. Dobra, nie, nie zaklinowałem się.
O, tu jesteś, patrz, ja jadę do ciebie tu. Tu tym samochodem, co wcześniej. Tu driftuję, patrz.
Pa, ja tutaj lecę. Dobra, Franek, lecę na trójce. 360. O kurde.
Dobra, ja robię 360, odsuń się. Patrz, patrz, patrz. Patrz to.
Pa. Idź.
Nie, o, patrz! Zrobię 360, patrz, patrz, patrz!
Zrobiłeś?
Wow! Ale żeś zrobił co?
To nie była 360 jak nic. Ej, helikopter, helikopter. Ty, mordziaty, mordziaty, patrz to, jaki drift. Patrz, widzisz to? Patrz to. O, ty, ale to się ślizgam.
Dobra, ja wyłażę stąd, dobra.
Dobra, teraz jeszcze raz ja to robię, nie? To trzeba czaić, wiesz.
Co? Co się stało? Daj mi jechać. Dobra. Włączam jedynkę.
No, na jedynce się tak mocno nie rozpędzasz.
Dwójce.
Czwórkę sobie włącz. Na czwórce to lecisz jak nie wiem. Dobra, patrz tu. Wstać, Staś.
Dobra, piątka, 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 patrz.
Stąd startuję.
Tutaj czwórka.
Z czwórki startuj. Czwórka jest mega OP.
Pa. Iść.
Patrz to, patrz to! U mnie, patrz to.
Ale czysto wylądowałem. Dobra, zrobiłem boka, lecimy.
Patrz to! Podwójna by była!
Chłopie, ja tak poleciałem z boku, tak wiesz, ten.
Ej, zrobiłem potrójną 60. 360.
No. Ej, teraz by się przydało takie teledyski robić. O, napłynie w moich żyłach adrenalina.
Ej, dobra, teraz dawaj spełnujemy BM. Ja sobie... I co to jest to? O kurde, taki gruchot.
Co? Włączamy, lecimy.
Ja jeżdżę jakimś niebieskim gruchotem. Tylko w ogóle się nie rozpędza.
Czwóra.
Ale ja...
Puu! Patrz! Aj, aj, na bok upadnę. Dobra, upadłem na bok i dach się zniszczył.
Patrz to, patrz to! Teraz ja robię tym niebieskim 360.
Dobra, muszę wziąć reset charakter.
Patrz to, ale mi wybiło, patrz do góry.
Wow. Ej, co?
Ej, ale jak...
<laughs> Dobra, zlagowałem się, ale już jestem. Dobra.
Ej.
Teraz wydam sobie, chopie, łap auto.
Dobra.
Jeszcze robię, dobra. Ja biorę ściga. Ej, ja mam tutaj polsko-europejski. Maj.
Weź polsko-europejski. Gdzie ty?
Europejski 911 typ 990. Aha, to J, E, J, D.
To mój zegarek.
Jak to jest? E, U.
To. I M3E36.
Dobra, mam. A to jest ten czerwony taki gruchocik.
Tak. Tak. To on najbardziej lata. Włącz sobie dwójkę od razu. I patrz to, jak on lata. Albo na trójce jeszcze. Gdzie ty jesteś?
Lecę.
Gdzie ty?
Chciałem sobie reset charakter zrobić.
Gdzie ty jesteś?
Pa, lecę, lecę. Czwóra, czwóra, czwóra.
O, tu jesteś.
Pa.
A też lecę na czwórce.
Patrz to! 360.
Patrz to, ja robię.
Dobra, zrobiłem 360 oficjalnie.
Ja też zrobiłem, jak nic.
Ale zrobiłem kręcidło.
O, pa. Dobra, odpuszczamy.
Ej, faktycznie ona bardzo lata.
Bo to trzeba wyczuć ją. Ja mam dobrze wyczucie, więc dlatego ja tak latam.
A ja tak latam.
<laughs> Dobra, dawaj tu teraz sobie polatamy, bo tutaj bardziej...
Czekaj, to lecę, patrz.
Ej, jedziemy na tor? Saś. Jedziemy na tor?
Biorę piątkę.
Chcesz na tor jechać?
Ej, na trójce się bardziej rozpędzasz.
Nie na piątce to jak nic, to będziesz jak rakieta. To takie drifty ci wychodzą. Patrz to jak ja lecę. Ej, dawaj na ten lód, bo na tym lodzie się ślizgasz. Ej, patrz to!
O Jezu.
243 lecę tu na tym lodzie. Patrz to! Patrz u mnie na ekran. 250 max!
Dobra.
Gdybyś to widział.
Czekaj.
Gdybyś to widział. Bum. Się na pysko. Czekaj, tak ci trzeba wziąć tu na bok.
Dobra. O kurde, ale jak lecę.
O kurde, ej, gdzie ty jesteś?
Lecę. Ej, na trójce ja się normalnie tak rozpędzam. Na trójce. Co ja robię?
Weź sobie. Ej, czemu moja E30 BMW ma kurde awaryjny? Nie widziałem. Skąd wiecie? Skąd BMW ma XZ?
Ale lecę, patrz, patrz, patrz.
Stachu, dzwoń do serwisu! Stachu, dzwoń do serwisu!
Czemu?
BMA pokazała w końcu rogi. <laughs>
Pa! 360.
Weź sobie 30.
Ajajaj, prawie się udało.
Cześć. Weź sobie 30. Niebieską. Ta 30. Tam, gdzie spełniłeś tam swoją. Bo tu najbardziej ona lata. Na dwójce to tym prędzej. Dobra, teraz ja robię 30. Patrz, patrz to. To masz super? A ty jesteś na tym lodzie. Patrz to. Patrz to, to ja tym niebieskim tak latam. Widzisz? U góry? Ej, zrobiłem patrz to! Ej, zobacz sobie na filmie. Czekaj, jak będziesz to montować, to zobacz sobie na filmie.
No.
Ale na serio zrobiłem! Ej, zatrzymuj nagranie, musimy to zobaczyć.
Jak? Nie, to bo ja to zobaczę podczas na ten, montowania. Ła, ale lecę.
Chłopie. Ale chłopie.
O to jak Franek, kończymy, czy jeszcze coś podriftujemy?
Dobra, wsiadaj do mnie, to ostatni raz sobie zrobimy 360.
A to podjedź pod spawna, bo ja muszę się zrestartować.
Do mojej białej strzały.
Dobra, jestem na spawnie.
Patrz to.
Dobra, dawaj. Gdzie jesteś?
Dobra już. Pa, ale pod ciebie podjechałem.
Ty jesteś na niebieską.
Lecimy. Ja teraz patrzę od środka, jak to wygląda.
To słup był jak nic. Dobra, piątkę włączamy, ty. Ej, piątka. Piątka w BM jest. Ale ty, ale leci to. Patrz to, 108. Patrz, robimy.
Po. It's me, butterfly. Dobra, upadł na czuba, nie ma. Dobra. To była nasze triki.
Dobra, poczekaj, jeszcze sobie podriftujemy trochę.
To driftuj.
Ej, weź tutaj, weź stań na środku, a będę wokół ciebie driftował.
Dobra.
No dobra. Czekaj. Trzeba sobie włączyć na trójkę albo dwójkę, dwójkę. No nie da się, tam BM się nie da, no.
Dawaj, leć. Dobre, dobre.
Dobry, dobry bryjat.
Dobra, widzowie, kończymy odcinka.
Bliat!
Na razie, siemano.